Znajdujemy się przy szkole przy ulicy Woronicza 8, gdzie trwały walki w trakcie Powstania Warszawskiego. Tutaj na Mokotowie, jak powstańcy ruszyli do walki, to byli całkiem dobrze uzbrojeni. Na 4700 osób, które miały się tutaj stawić 1 sierpnia na godzinę W do walki, stawiło się w sumie 3000 osób około. To daje około 63% wszystkich żołnierzy. No i musimy pamiętać, że to się wydaje całkiem spora liczba, więc Niemców nie dość, że tutaj było więcej niż Polaków tak naprawdę, którzy 1 sierpnia ruszyli do walki, to też byli znacznie lepiej uzbrojeni. No i 1 sierpnia udaje się odeprzeć atak. A następnego dnia, właśnie 2 sierpnia, już kompania B2 i B3 batalionu Bałtyk pułku Baszty to będzie budynek, no w którym będzie bardzo dużo potrzebnych powstańcom rzeczy, tak? Będzie amunicja, będzie broń przeciwpancerna, granatniki, będzie jedzenie takie w puszkach też, ale nie tylko, bo w tym miejscu, w którym my teraz przebywamy, przed wojną tak naprawdę ono było, tutaj były pola po prostu, tutaj rosły na przykład ziemniaki, no i te ziemniaki potem można było zbierać, można je było jeść, tym bardziej, że można było je dobrze przygotować, była w środku kuchnia, więc w tym sensie był to bardzo ważny budynek. Sam budynek szkolny oczywiście był położony w bardzo dobrym miejscu, to znaczy stanowił ważną twierdzę w tym sensie, że jesteśmy przy bardzo szerokiej arterii, więc mógł po prostu osłaniać, chronić dostępu przed wszelkimi dywizjami, prawda, zmotoryzowanymi. No a 25 września to już naprawdę był szturm taki bardzo potężny wojsk niemieckich. Niemcy zaczęli tak naprawdę nacierać od każdej możliwej strony, od każdej możliwej ulicy. No i powstańcy byli bez szans. Ten budynek oczywiście, można powiedzieć, przechodził z rąk do rąk, ale tak naprawdę no, powstańcy musieli się wycofać bardzo szybko na północne rejony Mokotowa.